Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku pięć minut o i dzisiaj będę Wam mówił o motywacji, więc startujemy naszą wspaniałą klepsydrę, czasomierz z czasów zamierzchłych. No i co? Temat motywacji. Temat motywacji, który się pojawia i przewija właściwie w bardzo wielu rozmowach z osobami przedsiębiorczymi. A dzisiaj go wybrałem dlatego, że jestem strasznie zmęczony. Jestem zmęczony. Od dwóch tygodni mamy cały czas coś do robienia i to tak, że jest ciągłe napięcie, ciągłe gonienie czegoś. W zeszłym tygodniu mieliśmy dwudniowe nasze własne szkolenie, byli tu fantastyczni kur- kursanci, uczyli się w sprzedaj firmę kropka com, jak skutecznie sprzedać firmę. Później mieliśmy przeprowadzkę, później w weekend ja miałem własną przeprowadzkę i od poniedziałku z powrotem przeprowadzka do innego biura i cały czas coś. Jeszcze jedziemy w, na czwartek na Founders Mind, później w piątek mam spotkania biznesowe w Warszawie i w sobotę jest Asbiro, a potem będę miał jedną niedzielę wolną, bo później jest kolejne robienie rzeczy. Przypomina Wam to coś? Chyba dzień większości z Was, właściwie czas większości z Was tak wygląda. Nie jest to nic wyjątkowego, bo ani się nie żalę, ani nie chwalę, tak wygląda nasza rzeczywistość, ale chyba trochę się żalę. I wracamy do tej motywacji, nie? Super wyglądamy, w tej nagrywamy, pojawiamy się, pokazujemy, są super fotki na Facebooku, na Instagramie, na TikToka idą nagrania, filmiki na YouTubie. I pada pytanie, co cię motywuje? Jesteś taki aktywny cały czas, coś robisz, z-, znajdujesz czas jeszcze na własne, prywatne aktywności, strzelasz, chodzisz na siłownię, super, nie? Super to wygląda. A ja jestem dzisiaj potwornie zmęczony. Tak generalnie już mi się nic nie chce. Jeszcze się sala, w której mieliśmy nagrywać, w której są nowe lampy zamontowane, takie piękne zjeżdżające z góry, rozkiełbasiła, bo została włączona klimatyzacja, która szumi tak mocno, robi podciśnienie, więc wszystkie drzwi chodzą jak organy i szumią, więc musieliśmy wrócić do nagrywania tutaj. I tym wstępem długim odpowiem na pytanie, co cię motywuje. Co cię motywuje? Bo to jest, to, to jest często, często naprawdę na szkoleniach, szczególnie z takimi młodymi osobami wchodzącymi, wchodzącymi w biznes, pada pytanie, co cię motywuje. No i odpowiedź jest bardzo prosta i prozaiczna. Mnie motywuje poczucie odpowiedzialności. To ja uwielbiam na LinkedInie, jak padają takie pytania, co was motywuje do pracy, do robienia tego, co robicie. Odpisuję zazwyczaj rachunki i kupowanie rzeczy dzieciom. Nie? Bo jest to taki ogromny kontrast do wielkich e, opisów tego, co ludzi motywuje, jakie to są fantastyczne plany i rzeczy, a mnie motywuje poczucie odpowiedzialności.
Bo w zestawie cech osób, które mają firmy, jest, są takie cechy jak odwaga do tego, żeby prowadzić firmę, żeby w ogóle się za to zabrać i radzić sobie z bieżącymi trudami rzeczywistości. Jest coś takiego jak determinacja, żeby jak te dziki ryć ryjem w błocie i pchać dalej do przodu to, co się dzieje. Rezyliencja, szukałem długo tej nazwy, to jest odporność na różnego rodzaju wydarzenia, które będą się działy i które będą się pojawiały zupełnie przypadkowo i incydentalnie. Ale w tym całym zestawie cech najważniejszą moim zdaniem jest odpowiedzialność, bo słuchajcie, to jest taka odpowiedzialność, którą albo się ma, albo się jej nie ma. W młodym pokoleniu coraz mniej widzę tej odpowiedzialności, no tak mówię, jakbym był już nie wiadomo jaki stary, ale, ale faktycznie odpowiedzialność w ogóle jest deficytowa i odpowiedzialność jest bardzo ważna. I jak ja kogoś zatrudniam, to staram się szukać tej jednej cechy odpowiedzialności głównie, bo jak wasz pracownik coś źle zrobi, ale jest odpowiedzialny, to naprawi. Jak szukacie wspólnika, to w ogóle moim zdaniem jest to najważniejsza cecha. I wy jako przedsiębiorcy i przedsiębiorczynie musicie się wykazywać odpowiedzialnością i ta odpowiedzialność się objawia w różnych rzeczach, w tym, że wstaniecie rano, zrobicie rzeczy, odpiszecie na maila, porozmawiacie, jak się umówiliście, to będziecie, ale też w takich ekstremalnych przypadkach, jak na przykład pracuje ze mną teraz wspaniała Martyna, która mi pomaga przy nagrywaniu i historia wdrażania Martyny do firmy była taka, że o trzeciej w nocy oblałem się wrzątkiem, wylądowałem na sorze z poparzeniami drugiego stopnia całego lewego uda. Tam miałem założone opatrunki hydrożelowe, o dziewiątej rano byłem w pracy, wdrażać Martynę do pracy. No bo tak, nie? No bo ktoś musiał to zrobić i akurat byłem to ja, właściciel firmy, więc, więc byłem w tej pracy. Powiecie nieodpowiedzialne z jednej strony, bo zdrowie i tak dalej, a z drugiej strony odpowiedzialne z punktu widzenia firmy i ten mindset nam się zmienia jako właścicielom firmy, więc to jest takie przyziemne, co? Takie mocno przyziemne, odpowiedzialność. Ludzie tam mówią, że będą budowali różne rzeczy, będą zmieniali świat, będą osiągali cele, będą kupowali sobie fantastyczne rzeczy. Tylko biznes taki nie jest. Biznes ma fajne cele, biznes może zmieniać świat, ale biznes jest dokładnie jak małżeństwo. I najpierw mamy miesiąc miodowy, jak sobie na tej chusteczce zapisujemy wielkie plany tego, co my zrobimy i jak to będzie wyglądało. A potem przychodzi proza życia. Zajmowanie się codziennie dziećmi, wstawanie rano, robienie codziennie kaszki, słuchanie tego, że dziecko się nie chce ubrać i, i to jest firma.
I w firmie odpowiedzialność jest najważniejsza. I, i myślę, że taką bardzo ważną rzeczą, jeśli w ogóle planujecie być długo właścicielami i właścicielkami firm, to jest wyrobienie w sobie odporności, ale tej odpowiedzialności i radzenie sobie z tym, że mija to takie w pewnym momencie, Jezu, jak jest fajnie. Tylko nawet wyjazd, który teraz, który teraz będzie, będę pięć dni poza domem. Będę w Warszawie, będę na e, otwarciu jakiegoś instytutu Cambridge, e, czy urodzinach, później jest konferencja Founders Mind, później są spotkania, później jest Asbiro, na którym mam trzy różne role do spełnienia i tak dalej. To jest wszystko fantastyczne, ale po latach zaczyna to być pracą i przestaje dawać taką nie wiadomo jaką radość. Ale trzeba te rzeczy robić, żeby wasz biznes szedł do przodu. I myślę, że to poczucie odpowiedzialności to jest najważniejsza rzecz, którą trzeba mieć w biznesie, razem z determinacją, odwagą i rezyliencją. Jeśli pytacie się mnie, co mnie motywuje, to jest to poczucie odpowiedzialności. I, i tyle. Słuchajcie, będzie dobrze. I jeśli chcecie, żebym rozwinął ten temat odpowiedzialności, to dawajcie znać oczywiście pod filmikiem. A teraz, jak będę na wyjeździe, to bardzo postaram się znaleźć chwilę czasu na rozwinięcie tego filmu, pod którym tak dużo napisaliście, żeby go rozwijać, że chcecie go więcej posłuchać, czyli o samotności przedsiębiorczych osób, właścicielek i właścicieli firm. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Tą motywację teraz do Was ślę, tak wewnętrzną.